Przestrzeni i spokoju. Zapraszam Cię dziś na medytację Harmonia duszy z naturą. Usiądź wygodniej, połóż się, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje ciało, a każdy wydech napełnia Twoje serce wdzięcznością. Pozwól, by cisza otuliła Cię. Poczuj się kochanym, zaopiekowanym. Wyobraź sobie, że wszechświat otacza Cię ciepłym światłem, które przenika każdą część Ciebie. Jesteś kochany bezwarunkowo, dokładnie takim, jakim jesteś. Twoje serce wibruje razem z rytmem wszechświata, a uczucia rozchodzą się jak diamenty odbite w tafli morza. W świetle słońca czujesz się bezpieczny, kochany. Spójrz, jak konary drzew tulą w sobie piękno życia. Są schronieniem dla ptaków. Swoje wielkie serce ogarnia ich miłością, tak jak twoje emocje i uczucia. Pomyśl, że każdy płatek, każdy liść, każda barwa to radość, spokój, miłość, która płynie w tobie. Boska miłość rozświetla każdy twój dzień, czyniąc go spokojnym, pełen zachwytu, harmonii, a czasem burzy i przeciwności. Zaufaj. Jesteś kochany. Jesteś wyjątkowy. Jesteś niepowtarzalny. Miłość wszechświata wypełnia twoje serce spokojem i radością. Właśnie tu, w ciszy, możesz znaleźć ukojenie.
Z każdym oddechem przyjmuję dobroć i światło i opiekę życia. Przyjmuję wszystko takie, jakie jest. Weź kilka głębokich oddechów i poczuj obecność miłości w sercu. Przytul te malutkie, zielone światełko. Poczuj powiew wiatru, dotyk kwiatu. Poczuj tą delikatność w twojej duszy. Jesteś zaopiekowany. Jesteś kochany. Jesteś umiłowanym dzieckiem Boga. Powolutku otwórz oczy i otwórz się na nowe dziś, na nowe teraz. Niech się darzy wszystko, co najlepsze przed tobą.